Witam bardzo serdecznie, mega, mega koralową petardę, ale to przez wielkie P, Mariolę Bartosiewicz. Mariola jest naszym mózgiem operacyjnym <laughs> naszej petardowej grupy, co zresztą widać. Mariola, powiedz mi, co było takim głównym powodem, że dołączyłaś do Korala?
I to jest bardzo fajne pytanie. Kochani, przede wszystkim ja tu przyszłam na chwilę. Przyszłam tu po zdrowie dla mojego dziecka. I tak się wydarzyło, że w zeszłym miesiącu minęły cztery lata. Postanowiłam, że postanowiłam zostać. Dlaczego? Dlatego, że zostawiłam, został, e, dlatego, że znalazłam tu ogromną wartość. Zobaczyłam fantastyczne możliwości, przede wszystkim rozwoju, przede wszystkim budowy własnego, stabilnego, bezpiecznego biznesu. Poznałam mega wartościowych, e, wspaniałych ludzi, życzliwych, na wysokim mentalu, na wysokich wibracjach, ludzi o podobnych wartościach do moich. I tak naprawdę to był chyba taki największy e, powód, dla którego zdecydowałam się tutaj zostać. E, Zobaczyłam swoją ogromną przemianę, jak zaczęłam z, przemieniać się właśnie z takiego pąka w pięknie rozkwitać i chcę tą możliwość, chcę tę szansę pokazywać innym wspaniałym osobom, e, pokazywać, że można żyć inaczej, że można sięgać wyżej, że można sięgać dalej.
Bardzo dziękuję i
Ja również dziękuję.